Raczej nie jestem czytaczem takich <laughs> powieści. Raczej inną literaturę czytam, ale inną literaturę. Ale <laughs> akurat pojechałem się angażować do pewnego przedstawienia do Teatru Nowego w Łodzi i <laughs> akurat wziąłem sobie tą Bondę i w pewnym momencie zacząłem się w nocy czytając <laughs> bać, że, że ta Łódź na jakichś tych kanałach, no coś mi się zaczęło śnić, e, właśnie związane z tym serialem. E, I, i to też niesamowite, ale to ja mam takie szczęście, można powiedzieć, że też ta Bonda i, i ta powieść i ten serial z powrotem, bo kiedy dostałem propozycję właśnie serialu, dostałem propozycję robienia tam sztuki w teatrze i, i, i właśnie ten los od czerwca właśnie do tej pory, kiedy nas teraz wyrzucono z teatru przez pandemię, spędzałem większość czasu w Łodzi. Serialowo, no, no, akurat jakoś tak mi się zdarzyło, że, że coś dużo robię w tej pandemii i to, no, to z tej, z, z tej półki seriali tak, z tej półki seriali tak, ale no, gram też w innych serialach i też jakieś spotkanie na planie filmowym miałem, a przede wszystkim te, teatr. Także nie, nie, mo-, mogę powiedzieć, że nie narzekam, ale wiem, że jest ciężko.